Cześć, witajcie moi drodzy, ja jestem Gomezos, to jest kolejny odcinek z gry Risen 1. Moi drodzy, dzisiaj kontynuujemy sobie wędrówkę. Ściągnęliśmy prawdopodobnie ostatniego pracownika Hawkinsa do pracy w poprzednim odcineczku. Udało nam się znaleźć tego zaginionego buntownika. A także pozbyliśmy się problemu dla Hawkinsa, czyli tych szczurów czy coś takiego. O, właśnie widzicie, tu są te takie grudy i później właśnie z nich te skarby takie można wykopywać. Bardzo cenne rzeczy są tam właśnie w środku. Ale bardzo ciężkie są do dostrzeżenia te grudy, więc czasami po prostu chodzę i klikam lewy przycisk myszy. Pomaga. Dobrze, dzisiaj teraz sobie oddamy misję dla Luisa. Powiemy, że pozbyliśmy się tych szczurów.
Those furry little rats you were worried about, they won't be looking at you funny again.
No.
Hey, that was fast. You're a pretty good hunter. Here, 30 gold coins.
That's only 25.
Yeah? Oh, well, it's all I've got.
<laughs>
I had 30 once.
Oj, gościu, nie przestajesz mnie zadziwiać. Dobra. A czego może mnie nauczyłem w myślistwie? Łuku i zręczności, no dobra. No dobrze, moi drodzy. Mamy także wszystkie odłamki mieczy dla Kowala. Myślę, że bardzo się ucieszy. Najpierw jeszcze pójdziemy do Hawkinsa, zdamy mu raport, że jego... Ale moment, czekajcie, bo tu jeszcze mieliśmy questa. Robotnicy mają wrócić do pracy. Czekajcie, sobie zobaczę. Myśliwi mają wrócić do polowania, zakazano zabawy. Dobra, właśnie mamy te złoto odłamki. To jest Craig. To nie. No zaraz level w ogóle, super.
I hope it doesn't rain.
Ale jeszcze chciałem zobaczyć, czy mogę z Dwightem pogadać, ale Dwighta coś nie widzę. No dobra, to idziemy sobie, porozmawiamy sobie z Hawkinsem. Zdamy mu raport. Enrico wrócił do pracy przy wykopaliskach.
Rico is back working at the exploration site.
How did you manage that?
Let's say he took some persuading, but saw sense.
Mhm.
Well, I suppose you need to have some gold for that.
No dobra, gościu, ale teraz już wszyscy twoi robotnicy wrócili do pracy. Coś nam się wreszcie należy.
They're all back at work. Things should get moving now.
No.
That is good work.
Mhm.
That'll keep Beppo and his cronies off my back.
No to super. Daj... A, tym... Ubranie robocze. Za 500 monet. Wiecie co? Ja sobie zapiszę. Zobaczę, co ty mi masz do zaoferowania za 500 monet.
Let me have some workers' clothes.
Here, this is all I can spare.
Dobra. Ubranie robocze otrzymano. Mam nadzieję, że to jest coś zdecydowanie lepszego niż to, co mamy.
Remember this.
Okej, pokażcie mi to. 10, 10, 10. To jest 5, 5 i 5.
Nie wiem, czy to się opłacało, szczerze. Opłacało się to? Szczerze chyba nie. Mi się wydaje, że chyba nie. Dobra. Wiecie co, ja tego jednak nie kupię, bo to bez sensu. To jest prawie takie samo jak mamy. No dobra, no może jest lepsze, ale moim zdaniem nie za taką cenę. Dobra, teraz tak. To mamy załatwione. Teraz musimy pójść tutaj do tego pana Brogara. Powiedzieć tak. Znalazłem Dorgana.
Found Dorgan.
Yeah? Where is the lazy bastard?
Mhm.
He's dead. His body's in a cave near the swamp.
Oh, well, if it keeps some swamp creature fed and off my back, it'll be the first useful thing he's done.
Mhm. Mhm.
Now, did he have anything on him? Anything at all?
Ja przy sobie trochę złota.
He had some gold on him.
I'm not talking about gold. I'm talking about something else.
I didn't search the body.
You expect me to believe you didn't check it?
Mhm.
You didn't go through his pockets for gold?
I'm not into strip searching corpses.
<laughs> Poczekaj. Ty masz tutaj listę długów Brogara, tak? No nie zwróciłem tego uwagi. Robert, Obel, Louis Hawkins, Enrico, Dwight, Doug, Danny, Oscar. Czekajcie. Dobra, zanim mu to powiemy w sumie. Mamy tą listę długów, nie? Mhm. Co my z tą listą długów możemy zrobić?
Thinking.
Możemy pójść do Rachelli z tą listą długów? Okej, tu mogę ci oddać te odłamki mieczy. Jeśli chodzi o twój obóz. Robotnicy się obijali. Aha, dobra.
Good.
A tak przy okazji. Brogar odciąga sama od polowania i zmusza go, by pracował dla niego. Brogar, jeden z ludzi Brogara, miał przy sobie tę listę. Brogar nie chce pomóc robotnikom oczyścić bagno z potworów, to stwierdzi, że Brogar... No właśnie. No to ten. Dobra, Craig przyjmuje zakłady.
Craig is what?
He knows Esteban doesn't do that kind of thing.
Mhm.
It just ends up with the men arguing. This could be the spark that sets everything off. Go and tell Craig I said to stop it if he knows what's good for him.
Mhm. Dobra. Brogar odciąga sam od polowania i zmusza go, by pracował dla niego.
Brogar is forcing Sam to work for him instead Of hunting. He's sawing wood for Brogar's fire.
Mhm.
That's why you've not been getting the meat you need.
Damn Brogar! I thought he was trying to undermine Esteban.
Mhm.
He'd be nothing without the Don, and now I need that meat.
Mhm.
What do you want to do about it?
Me?
Mhm.
You do what you can. There'll be a full-on rebellion if stomachs go empty. If you want to help out, get me meat and get Sam back out hunting.
Okej, dobra. Dorgan jest... Nie, dobra, czekajcie, to na koniec. Brogar nie chce pomóc robotnikom oczyścić bagna z potworów.
Brogar is refusing to help the workers. They're being attacked by the creatures in the swamp.
Mhm.
That sounds like him. Wouldn't want to risk his precious fighters to protect the workers. This is all grist to the mill.
Mhm.
Keep an eye on him. There's bound to be more.
More? It doesn't look like anyone is doing their job in this camp.
Mhm. Dobra. O, mamy nowy poziom. Louis twierdzi, że Brogar chce zastąpić Dona.
Lewis claims Brogar wants to replace the Don.
Brogar's always been trouble, but since we've been in this swamp, Esteban's absence has really lowered morale.
Mhm. Mhm.
It gets tongues wagging and hands lazy. I wish he could see that. Talk to the men.
Dobra.
This could be just the thing to get Esteban going again. Show him how bad things have got. But I'm going to need more proof than the word of a drunken hunter.
Mhm. Okej. Dorgan jest z ludzi Brogara, miał przysłać tę listę.
Dorgan, one of Brogar's people, had this list on him.
Can I see it, please?
Jasne.
Seems Dorgan was helping Brogar to pocket Esteban's gold. Where is he now?
Nie żyje. Mhm.
I found him in a cave near the swamp.
This list will help. We'll need more evidence, though, if we're to persuade Esteban Brogar is working for his own interests.
Mhm. Okej. A ty dałaś mi tą listę? Tak. No dobra. Ja bym sobie, moi drodzy, nie wiem, zapisał. No, może czekajcie, tutaj byśmy sobie zapisali. Teraz tak. Pójdziemy do tego Brogara. Czarno to widzę. Znalazłem Dorgana.
Found Dorgan.
Yeah?
He's dead.
No.
His body's in a cave near the swamp.
Oh, well, if it...
Dobra. Masz, tak, znalazłem w kieszeni jego ciała bardzo, bardzo ciekawą listę.
Yes, I found a very interesting list in his pocket.
Did you now? And where is it?
Czym się tu martwisz? Przecież masz pozwolenie na swoje wymuszanie pieniędzy za ochronę.
What's the worry? This protection racket of yours is all approved, isn't it?
You don't want to play games with me.
<laughs>
Just give me that list.
Dobra.
All right. Here's the list Dorgan had.
You're smart.
Mhm.
Were you smart enough not to tell anyone else about this list?
Nikomu.
I didn't tell anyone.
And it'll stay that way if you know what's good for you.
Mhm. Dobra, masz do mnie jakieś zadanie?
Anything else for me to do?
Well, one thing, if you're up to it.
O! Mhm, dobra. No mów wreszcie, o co chodzi. Przekonajmy się.
Try me.
Okay, but don't Say I didn't warn you. Have you ever collected funds generously donated by those grateful for their security?
Mhm. Mhm.
Generously donated security funds.
Mhm. Dobra. Chodzi ci o haracz?
You mean protection money.
Mhm.
Shush! Not so bloody loud.
Who are you protecting?
What do you care?
Mhm, no dobra. Mam to zrobić czy nie?
You want me to do this job or not?
Maybe you can succeed where that damn Dorgan failed.
Mhm.
All the folks in this camp who ain't fighters, go and tell them their monthly payment is due.
Mhm.
Collect it, then bring the gold back to me. Simple.
Dobra, podejmę się tego zadania.
I'll take the job.
But can I trust you?
Mhm.
Could be you're a shifty little...
Nie, skąd?
I'll do it.
<laughs>
Don't worry.
Yeah, I want it done, and I want it done right.
No dobra. Chodzi o tą robotę, którą mi zleciłeś.
So,
Co jeśli natrafię na jakieś przeszkody?
what if I run into problems?
It's your job, so it's your problem. I'm owed 200 gold. I don't care how you get it.
200 sztuk złota.
Squeeze it out of them or find it another way. But don't come back with any less.
Okej.
Right.
Mam zebrać haracz od Sama?
Should I collect money from Sam?
No, Sam works for me.
Mhm.
Good man. Knows the value of being discreet about his work.
Dobra.
Got it.
Od kogo konkretnie mam zebrać ten haracz?
Who exactly am I meant to be collecting from?
You got a hole in your head? Anyone who isn't one of my boys. Oscar the Smith, workers Hawkins, Enrico, Brannan and Dwight, the hunters Doug and Lewis, and that swamp farmer Robar and his farmhand Opal.
Kowalowska, Robotnicy Hawkins, Enrico, Brannon i Dwight. Myśliwy Doug i Louis. Aha, okej, dobra.
And hurry it up.
No dobra. Mamy dla niego pracować, więc musimy to wykonać. A, ja ci teraz mogę okraść.
I know things have been dangerous around here, but with luck, we'll all find peace.
Now there speaks an optimist.
A, teraz ci mogę okraść.
Nothing is as bad as what we've been through. Yet we can come through it if we just believe in ourselves.
Mhm. Dobra, dawaj łuk.
You may...
Dobra, i teraz porozmawiamy. Co do Brogara.
About Brogar.
Brogar żąda pieniędzy za ochronę od ludzi i chce, abym je zebrał.
Brogar's demanding protection money from people and wants me to collect it.
Mhm.
You need Brogar on your side, but you don't want to end up like Dorgan.
Dorgan?
Mhm.
Dorgan was the last one to collect protection money for Brogar.
Aha, okej.
Now he's disappeared.
No dobra, Dorgan nie żyje, znalazłem go w jaskini.
Dorgan is dead. I found him in a cave.
Well, protection rackets aren't known for being safe things to get involved in.
Mhm. Mhm.
It looked like wild animals had killed him.
Be careful. You don't want to end up like that.
Okej.
Thanks. That advice isn't exactly...
<laughs> No dokładnie, trochę ciężko. Mówią, że Brogar chce zastąpić Dona.
Word has it that Brogar Wants to replace the Don.
That much is obvious. There isn't a man in the place who hasn't worked that out. It's not something anyone says out loud. Words can get you killed.
Okej. Żona Dona Rachela wydaje się czymś zaniepokojona.
The Don's wife, Rachel, seems tense about something.
The Don put her in charge of this mess, and if she can't feed people, how can she control anything else? Brogar wants the Don out of the way. Proving Rachel useless only helps him.
Okej, dobra. Co do twoich łowów?
About your hunting.
Obaj twoi myśliwi wrócili i robią to, co do nich należy.
Both your hunters are back out doing their job.
Are they? You work fast.
Aha.
Your team's not the best I've seen.
You take what you find.
No, to prawda.
As for your training, maybe I can help.
Okej. Co do twoich łowów?
About your hunting.
Luis nieprędko przestanie pić.
Lewis isn't going to stop drinking anytime soon.
I know, but when he's sober, or even when he's half cut, he's a...
Mhm. <laughs> Ciężko w to uwierzyć, naprawdę. Czego może mnie nauczy o polowaniu? A, te łuki i zręczności, no dobra. No to tyle by było. Myślałem, że coś sobie jeszcze więcej pogadamy, panie Samie. Domingo, ty nie. Ricardo, ty kusze, to nie. Dobra, mamy 10 punktów nauki. To byśmy poszli może od tego dołga. Byśmy poszli od dołga, zebrali te pieniądze. W takim razie jeszcze, moi drodzy. A oto i pan Dołg. Porozmawiamy sobie. Luis, on lubi sobie wypić, prawda?
Lewis, he drinks a bit, doesn't he?
Often, yes. But it's how he gets his iron.
Mhm.
Don't ask me how. It works for him.
<laughs> Dopiero wtedy zyskuje celność.
He really is the best teacher around.
If you say so.
Okej, dobra. Brogar przysłał mi po pieniądze, które jesteś mu winien.
Brogar sent me to collect the money you owe him.
So, he's got you working.
Mhm.
Thought you might have a bit more sense. Here, take it. Hope you choke on it.
Okej. Dajesz 20 monet, powiadasz. No dobra. Myślałem, że 200 od każdego, to już w ogóle takie dziwne by mi się wydawało. Ziółko. Poproszę. Tak. Gdzie są ci robotnicy? Tu jest jeszcze jedno ziółko. Moment, moment, moment. Sobie już weźmiemy. Tu jest jeden. Ty jesteś Branon. Dobrze wiesz, po co tu jestem.
I'm here to collect you-know-what, Brannan. Pay up.
Okej.
Brogar got you collecting now, has he? Okay, I'll pay. But I actually want protecting this time.
Okej. Nie wiem, czy dobrze robię, że zbieram od nich te haracze. Mam nadzieję, że tak. Dobra, to jest Enrico.
Brogar wants his money.
Take my gold. Take everything. But leave me alone.
Okej. Zostawię cię w spokoju. Szybko idzie. Ciekawe, czy ktoś zaraz się przyburzy. Na razie na to nie wygląda. A w sumie mogłem Rachelli powiedzieć o tym, że kazał nam te pieniądze brać.
Your protection money is due.
No.
Hand it over.
Dawaj pieniądze.
Yeah, here you are. Don't need to get rough.
Okej. Doświadczenie za to, co prawda dostajemy, nie? Także z drugiej strony fajnie, no bo tych osób trochę jest. To jest podwładny, myślałem, że to ten Dwight. O, jest Dwight, jest Dwight, jest Dwight. Czekaj, stój Dwight. Brogar chce swoje pieniądze na ochronę.
Brogar wants his protection money.
Here, take it, and leave me in peace.
Jasne, dobra.
Haven't you anything else to do?
A my sobie nie pogadamy, Phil. No dobra. Dobra, Hawkins. Potrzebuję twoich pieniędzy.
I need your protection money for this month.
We work, we feed you, we bring you wood.
Mhm. <laughs> No sorry, gościu.
You still screw us workers for gold.
No dałeś kasę, super. Kurde.
Take that pretty face somewhere else.
Nieźle idzie. Poczekaj. A jeszcze miałem z Craigiem pogadać. <laughs> Opowiedziałem Rachelli o twoich zakładach.
I told Rachel about your bets.
Are you out of your mind?
What? I didn't know it was such a big deal.
No.
Big deal? The Don has forbidden gambling, especially for gold.
Aha.
But I thought everyone.
Mhm.
You didn't think at all.
No to... No.
You better go back to Rachel and straighten this out.
Okej, no dobra. Spoko, gościu, odkręcimy to. Nie stresuj się. Dobra, Rachela.
Anything new to tell me?
Tak, nie musisz się martwić Craigiem, nie będzie przejmować więcej zakładów.
Don't worry about Craig. He won't be taking any more.
No, Craig spoko, gościu.
Well, I hope not. He's a stubborn one. This is for you. A small payoff for your help.
O, okej, a tak przy okazji Brogar kazał mi zebrać dla niego haracz.
Brogar has ordered me to collect protection money for him.
What? Really? And who are you supposed to collect it from?
From all the men here who aren't one of his fighters.
Mhm.
He's really gone too far this time. How long has he been getting money from them?
No idea.
Mhm.
All right, just play along. Collect the gold and find out who's not paying so willingly. Then we might be able to put a nail in Brogar's coffin. He's not taking over this camp. Not while I live.
Aha, okej.
I certainly wouldn't want to see him with any real power.
Mhm. No dobra. O, ja się domyślam, że to będzie mieć opór. Pewnie ten, Oskar.
Czekaj. To powinien być ostatni odłamek miecza.
I now have all the pieces of the sword blade.
I was right. It is a beautiful piece of work. Good job it has me to return some value to it, eh? And you still standing there staring at me? Supposes I owe you some sort of reward? Come back when I've finished the sword. I'll show you what a true craftsman can make.
Dobra, nie mogę się doczekać. A to już tak poczekamy.
Here, from the ashes comes the phoenix, eh? Fucking beautiful.
Wow. Dobra, jest piękny.
It's beautiful.
Isn't it? Give it back to me now. You don't want to scratch that.
Okej. Jasne, dzięki.
Thanks. It has a good balance. Here you go.
Yeah. The Don is gonna be one happy man when he claps his peepers on this.
A mogę go od ciebie odkupić? Czekaj. Gdybym chciał ten miecz, ile by mnie kosztował?
If I wanted the sword, what would it cost me?
What would you want with this? It's for the Don. Now I get you.
Tak, dokładnie.
You want to use this as your way to see him.
How much?
You couldn't afford this.
How?
No dawaj, ile?
All right, 200.
No.
There's a lot of effort went into that.
Uczciwa cena. Dawaj. No dawaj.
200 gold coins. All right. Give me the sword.
Who did you steal that pile from?
<laughs> Nie chcesz wiedzieć komu.
Here's the sword. But you make sure you tell the Don who made it, all right?
Jasne. Nie no, jasne, powiemy, kto go wykonał. Dobra, czekaj. A my możemy ten miecz sobie założyć? A, no dobra. Myślałem, że jest lepszy trochę. Dobra. Przyszedłem po pieniądze Brogara.
I'm here for Brogar's money.
What? Running Brogar's errands is no way to make friends here. Now they've got you collecting gold.
No tak. Mów co chcesz, ale daj pieniądze. Dobrze, zachowaj póki co pieniądze. Pozostań mi przyjaciółmi. Ała, trudna decyzja. A w sumie dobra.
All right. Keep your money for now. We'll stay friends.
You made the right choice there. Just don't expect us friends to be friendly.
Dobra.
I'm here.
Now,
Whatever you say.
Dawaj, weź to drugie.
Now give me the money.
here, and I hope a Geiger bites you in the arse.
Okej. <laughs>
I want to...
Maybe it would help to have someone around.
Dobra. A, czekaj, a ty możesz mnie nauczyć teraz, tak?
You're the smith.
A, możesz mnie nauczyć kowalstwa, zarąbiście, dobra. To jeszcze, moi drodzy, się poduczymy później. Ale jeszcze byśmy...
What did she say?
Aha, dobra.
I calmed her down. You can keep running your books.
Aha, no dobrze.
We were lucky. He
You were lucky. Next time, talk to me before blabbing.
Mhm.
In fact, make sure there isn't a next time, right?
Dobra, dobra. Jasne, jasne, jasne. No dobrze, moi drodzy, ja myślę, że to by było na tyle w tym odcineczku. Ja wam bardzo serdecznie dziękuję za obejrzenie. Jeżeli odcinek wam się spodobał, zostawcie łapeczkę do góry. A ja wam życzę miłego dnia czy też wieczorku i widzimy się w kolejnych odcineczkach. Trzymajcie się. Hej!